Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie i porównamy petardy PIRAT od Klaska oraz Volty 3-2 od Triplexa. Piraty od Klaska wyglądają tak, to są takie petardki, malutkie, zielone. W tej paczce jest 100 sztuk petard i cała paczka ma 19 gram neku. A petardy Volt 3-2 na całą paczkę są petardy dwustrzałowe. Na całą paczkę mają, już Wam mówię, 75 gram, więc o wiele więcej, też na 100 sztuk. I tak te petardki wyglądają, te są na draskę. Ogólnie petardki bardzo podobnej klasy i podobne cenowo, bo za te piraty dacie coś koło 11-12 zł, tak samo za te wolciki. Może wolciki tam złotówkę droższe. Na początku odpalimy sobie po jednej petardce luzem. Najpierw odpalimy sobie pirata od Klaska. Fajne do zabawy. A teraz odpalimy sobie Volt 3-2 od Triplexa. O wiele głośniejsze i mocniejsze. Weźmiemy sobie teraz po jednej petardce i tutaj mamy taką kałużę. Odpalimy sobie te petardki w wodzie i zobaczymy, jak strzelają. Więc pierwszy pójdzie PIRAT od Klaska. Wybucha w wodzie i jak na takiego pikolaczka dosyć ładnie wywalił. A teraz leci Volt 3-2. Fajnie, że dwa strzały wybuchły w wodzie i ten drugi nie zgasł, więc to jest plus dla tych petardek. Odpalimy sobie jeszcze jednego, żeby sprawdzić, bo to może ta sztuka była taka po prostu lepsza. Nie, te petardki bardzo fajnie wybuchają w wodzie i jak na to, że są na siarkę i są dwustrzałowe, to fajnie tutaj wypadają w tym teście. Teraz sobie zrobimy teścik w tej ziemi. Mam tutaj taką kupę ziemi, zobaczymy, które petardki zrobią większą dziurę. Więc sobie bierzemy po dwie petardki. Na początku odpalimy sobie pirata. Wkładamy go tutaj. I od razu obok włożymy tego wolcika. Tutaj może być trochę ciężej, bo to jest petarda dwustrzałowa, ale spróbuję go włożyć tak, że jakoś tak bokiem, żeby zobaczyć to bardziej, żeby nie wystrzelił ten drugi ten. Więc najpierw strzał, więc najpierw leci sobie PIRAT od Klaska. Dobra. Taki mały kraterek, mniejszy od palnika. A teraz leci petarda Volt 3-2.
No tutaj widać, że są te petardki mocniejsze. I też ta dziurka jest o wiele większa. Na pewno głębsza niż tutaj, bo tutaj ta dziurka, gdzie ta petarda ma bardzo dużo gipsu i nie ma takiej mocy jak te wolciki. Więc w sumie, jeśli chodzi o te petardki, porównując je, bo wypadają cenowo bardzo podobnie. Moim zdaniem fajniejsze są te wolciki, bo są na siarkę i można sobie nimi porobić jakieś przeróżne słoneczka i też się fajnie pobawić. No i są o wiele głośniejsze. Te piraty są słabsze. Odpalimy jeszcze jednego dla porównania. No, są słabsze. I mają jeden strzał, a te mają dwa. I w tej samej cenie. Tyle samo petard, więc moim zdaniem te piraty oceniam na takie 7 na 10, 6. A te wolciki na takie mocne 8, jeśli chodzi o pikolaki i ogólnie w tą klasę petard myślę, że te wolciki są bardzo fajne. Lecz no nie oszukujmy się, te petardy też są drogie w tych czasach, bo 13 zł taką paczkę 100 sztuk petard to jest bardzo drogo w tych czasach. Kiedyś takie petardy kosztowały po 5 zł. No ale co, poradzić, jak takie czasy nastały już. Niestety nic nie zrobimy. Jeszcze sprawdzę dla pewności, bo nie wiem, czy się mylę i to nie są emitery dźwięku. Tak, to są emitery dźwięku, więc przepraszam, że cały czas mówiłem, że to są petardy, bo są emitery dźwięku. Na klasie P1. Jeszcze jeden w wodzie. Do wody fajne, do zabawy fajne. Fajnie z nich robić karabinki, słoneczka. I sorki, że tak ten filmik jest nagrywany na szybko, bardzo szybko mówię, ale śpieszę się, bo nie mam za dużo czasu, a muszę nagrać jeszcze dużo innych testów, żebyście mieli co oglądać. Więc zostawcie subskrypcję na tym kanale, dajcie lajka, jeżeli ten filmik wam się podobał, napiszcie komentarz i napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o tych petardach i które waszym zdaniem są lepsze, czy te wolciki, czy te piraty. I na 500 subskrypcji pamiętajcie, że będzie konkurs na moim kanale, więc wbijajcie jak najszybciej i zobaczcie, co dla was przygotowałem. I co, to było na tyle, więc siemano, do następnego.